Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do, do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Jezus przechodzi, słyszymy, przechodzi, przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej. Przechodząc ujrzał, przechodząc widział wielu ludzi, wielu szło za nim. A właśnie w tym człowieku zobaczył, zauważył jakieś dobro. W tym człowieku, którego wszyscy uważali za grzesznika, on zauważył jakieś głęboko ukryte dobro. Warto, żebyśmy mieli to spojrzenie Jezusa, żeby w drugim człowieku zobaczyć dobro. Żebyśmy nie patrzyli tylko na człowieka, to jest grzesznik, to jest zły człowiek, nie, nie, trzeba dalej od niego, ale zauważyć dobro, nawet nie tylko taki jakiś grzesznik, ale czasami bardzo bliski człowiek, ale myśmy się tak już do niego przyzwyczaili, że już nie zauważamy niczego dobrego, tylko ciągle no on znowu, ona, ona znowu to, nie, no to już i ciągle jakieś pretensje, ciągle jakieś niezadowolenie, bo już ten człowiek nam się znudził, bo ciągle jesteśmy blisko niego. A takim nowym spojrzeniem, spojrzeniem Jezusa, zobaczyć w tym człowieku znów coś pięknego, coś dobrego. Jaki to jest piękny człowiek, jaki to jest dobry człowiek. Spojrzeć na tego człowieka, jak Jezus spojrzał na Lewiego. I z drugiej strony odpowiedź Lewiego. Jezus mówi do niego: pójdź za mną, ten wstał i poszedł za nim. Wstał i poszedł za nim, po prostu. Tutaj komora celna, tutaj przyjmuje jakieś podatki. On wstał i poszedł za nim. Jezus mu zaproponował, czemu nie? Papież do młodzieży na ten rok, na Światowe Dni Młodzieży, to co myśmy na spotkaniu z młodzieżą tutaj też nad czymśmy pracowali i rozmyślali. Papież mówi o Maryi, która wstała i poszła. Z pośpiechem poszła do Elżbiety po swoim zwiastowaniu. Maria wstała i poszła z pośpiechem. I wiele razy w Ewangelii widzimy takie przykłady ludzi, którzy wstali i poszli. Józef we śnie otrzymał, wstał i poszedł. Mędrcy ze wschodu wstali i poszli. To wstać i pójść. Pójść za Jezusem. Odpowiedzieć na Jego propozycję. Czasem tak bywa, że jesteśmy bardzo tacy bierni. Ktoś nam coś proponuje, a my A nie chce mi się, a nie mam czasu, a niech inni to zrobią. Jest w nas dużo takiej bierności, takiej a nie, a nie. A czemu by nie tak, że ktoś mi, ktoś coś proponuje, o super, fajny, fajny pomysł, och, zrobimy, pójdźmy, zrób, zróbmy to. Albo ktoś nas o coś prosi, oczywiście, pomogę, czemu nie? Żeby była w nas taka, wstał i poszedł, wstał i poszedł. I, jest, i w tych różnych prośbach, propozycjach, żebyśmy usłyszeli czasem to, tę propozycję Jezusa, pójdź za mną, chodź coś zrobimy fajnego razem. O, i wstał i poszedł. Ewangelista Marek, którego Ewangelię dzisiaj słyszymy, więcej miejsca w tym fragmencie Ewangelii udziela nawet nie samemu Lewiemu Mateuszowi, a temu, co było później, czyli to, że kiedy byli w domu przy stole, wielu celników, grzeszników siedziało razem z Jezusem. Bardziej jakby skupia się, rozszerza ten wątek i też warto na to spojrzeć, że Jezus siada za stołem z celnikami, grzesznikami. Faryzeusze dziwią się, jak on tak, czemu on chodzi do grzeszników. Jezus mówi taką myśl: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Kiedy na przykład w kościele ktoś się słabo poczuje, ktoś komuś jakoś się źle zrobiło, czy zemdlał, i jeśli w kościele jest lekarz albo pielęgniarka, natychmiast oni reagują. Oni się czują, ja jestem lekarzem, ja jestem pielęgniarką, trzeba pomóc. To jest właśnie to miejsce, gdzie ja powinienem posłużyć. Żebyśmy my mieli też coś takiego, bo czasem jak widzimy jakichś ludzi, czy grzesznych, czy jakichś, którzy się gdzieś pogubili, czy jakichś, którzy się źle zachowują, my często, nie, nie, musi, musimy odejść od nich, to nie ma co się z nimi tutaj kumplować, tak jak faryzeusze z tymi, nie będziemy z nimi siadali za stołem. Albo jest drugi problem, idziemy w drugą stronę. Czasem spotykam takich ludzi, którzy jak siedzą i ktoś mówi o swoich chorobach, to ten człowiek mówi, a ja też nie najlepiej się czuję, ja też, mnie też coś boli, ja też jestem chory. I zamiast no, posłuchać i porozmawiać z człowiekiem o jego chorobie, jeśli on zaczął mówić, nie, ja też się źle czuję. I naprawdę oni się zaczynają czasem gorzej czuć, jak słyszą, że ktoś opowiada o jakichś swoich chorobach i na, nagle ich też zaczyna coś boleć. I my czasem tak też, gdy chodzi o jakieś duchowe czy moralne sprawy, ktoś zaczyna przeklinać i my zaczynamy przeklinać, ktoś zaczyna tutaj pić dookoła, wszyscy piją, to ja zaczynam pić. Czasem jest takie, że my się poddajemy, wchodzimy, dajemy sobą manipulować. My nie jesteśmy jak lekarz, który wyciąga tych ludzi, chce im pomóc, tylko ja też wchodzę i zarażam się tych, tą ich chorobą. Żebyśmy poczuli się to też tak jak, jak taki lekarz. Gdy chodzi o jakieś pogubienie czy jakieś złe zachowanie człowieka, żebyśmy spróbowali porozmawiać z tym człowiekiem, nie bali się tego człowieka, tych ludzi, ale spróbowali z nimi porozmawiać i coś im zaproponować, może jakoś spokojnie zwrócić uwagę, tak z nimi porozmawiać, żeby chociaż trochę na nich wpłynąć. Nie wiadomo, czy się już nagle tak zmienią. Tak jak i w przypadku Jezusa, my nie wiemy, czy, czy ci ludzie, którzy go słuchali, z którymi on siedział za stołem, czy oni się tak już nagle pozmieniali i już byli tacy idealni i święci. Ale Jezus spróbował, usiadł z nimi za stołem, bo tak jak mówi, potrzebują lekarza ci, którzy się źle mają. A ja przyszedłem powołać niesprawiedliwych, ale grzeszników. Powołać do pokuty, do nawrócenia. Spróbujmy być trochę takimi lekarzami. Jak już sami jakoś tam stoimy na nogach wiary, moralności, to spróbujmy też innym pomóc, innych trochę wyciągnąć, być takimi duchowymi, moralnymi lekarzami dla innych. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Wczoraj już kto oglądał, słuchał, na koniec była, był jeden utwór, który nasi muzycy, którzy u nas prowadzą koncerty teraz w kościele. Mnóstwo ludzi jest zainteresowanych, przychodzi na te koncerty, jest piękna sprawa. Po koncertach podchodzą, rozmawiają. Jest rzeczywiście taka możliwość do spotkania się z tymi ludźmi, którzy przynajmniej w wierze jeszcze są bardzo daleko od Pana Boga, ale stawiają takie pierwsze kroki. Ten koncert może być taką okazją, żeby, żeby ten człowiek jakoś, jakoś coś usłyszał Panu Bogu, coś, coś zobaczył. Zawsze przed koncertem, po koncercie coś też mówię, takie małe myśli wiary, które mogą tym ludziom pomóc. I dziś też proponuję kolejny utwór. Specjalnie proszę tych naszych muzyków, którzy prowadzą te koncerty, którzy grają, śpiewają, żeby coś zagrali też dla was specjalnie, dla tych, którzy, którzy słuchają rozmyślania. A też właśnie w tym duchu chcę się podzielić takim doświadczeniem, że wczoraj byliśmy też właśnie z muzykantami, z muzykami naszymi w takim domu pomocy społecznej, nie wiem jak to nazwać po polsku, takim przytułku, gdzie są bezdomni, biedni, inwalidzi. Jeździmy do nich sześćdziesiąt kilometrów od Surgutu. Też właśnie miałem okazję spojrzeć na takich ludzi, którzy potrzebują lekarza, nie zdrowia, ale ci, którzy się źle mają. Bardzo różne te losy ludzkie. Nie wiadomo czemu oni są w takim stanie, w takim miejscu, ale też dużo możemy im dać swoją obecnością, swoim słowem, wspólną modlitwą, czy właśnie wczoraj też jakimiś utworami muzycznymi. Warto, warto to też być otwartymi na, na takich ludzi i dzielę się z wami takim właśnie doświadczeniem. Cieszę się, że Pan Bóg daje nam taką możliwość tutaj służyć nie tylko tym, którzy przychodzą do kościoła, ale wyjeżdżać chocia-, chociażby do takich miejsc, gdzie są biedni. Więc zapraszam dziś. Posłuchajmy kolejnego utworu muzycznego specjalnie dla Was. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Z Panem Bogiem.